Baśnie braci Grimm. Mały krawiec. Pewien krawczyk szył właśnie w swoim warsztacie kolejny strój, kiedy dobiegł go z podwórza donośny głos herolda. Do wszystkich mieszkańców, do naszego lasu powrócił wielkolud, który sieje ogromne zniszczenie. Niech nikt nie opuszcza miasteczka, ponieważ grozi to utratą życia, obwieszczał posłaniec. Wszyscy byli przerażeni, pamiętali bowiem, że kiedyś wielkolud zmiażdżył 11 ludzi za jednym zamachem. W tym samym czasie mały krawiec zaczął polować na muchy. Co za wstrętne owady, krzyczał, uprzykrzają tylko człowiekowi życie, a sio! Jednak muchy nic sobie nie robiły z jego krzyków. W końcu przysiadły w kącie, gdzie poczuły zapach cukru. Pac! Szybkie uderzenie łapki przecięło powietrze. Siedem naraz, wykrzyknął krawczyk. Z radością podbiegł do okna i krzyknął: zabiłem siedem za jednym uderzeniem. Mój Boże, przerazili się ludzie, prawie nie ustępuje wielkoludowi. Wkrótce krawczyka zaprowadzono przed oblicze króla. Młodzieniec próbował wytłumaczyć, że chodziło mu tylko o muchy, ale król nie dopuścił go do głosu. Chłopcze, jeśli masz tyle siły, ile powiadasz, to oddam ci rękę mojej córki i pół królestwa, jeśli tylko uda ci się pozbyć z naszego lasu wielkoluda, obiecywał król. Piękna córka króla i pół królestwa? Rozmarzył się krawczyk. Co prawda między wielkoludem a siedmioma muchami jest dobra różnica, ale krawczyk zgodził się podjąć wyzwanie. Zaopatrzony jedynie w nóżki wkroczył do lasu. Ledwie uszedł kilka metrów, a za drzewem dostrzegł okropnego wielkoluda. Przeraził się nie na żarty. Skończył w brzuchu tego potwora, pomyślał, nie ma mowy. Nie namyślając się wiele, wziął nogi za pas. Jednak wielkolud był szybszy i po chwili dopadł małego krawca. A więc to ty, muszko, jesteś tym wielkim bohaterem, o którym trąbił cały las, roześmiał się olbrzym. Nawet nie wiem, czy warto cię zjeść. Jesteś taki mały, sama skóra i kości. Uważaj sobie, powiedział hardo krawczyk. Jestem dzielniejszy od ciebie. Ha, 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 roześmiał się wielkolud, zamykając przy tym oczy. Na to tylko czekał mały krawiec.
Chycił swoje nożyczki i wbił je prosto w czubek nosa wielkoluda. Kiedy olbrzym wył z bólu, krawczyk szybko zszył mu rękawy, a potem go związał. Kiedy wielkolud zorientował się, co się dzieje, na wszystko było już za późno, krawiec związał go mocno. Wielkolud próbował jeszcze złapać chłopca, ale potknął się o drzewo i upadł. Krawczyk pobiegł szybko na zamek, aby ogłosić tam swoje zwycięstwo. Król wprost osłupiał. „Jak to jest możliwe, że taki mały człowiek jak ty pokonał olbrzyma?” pytał z niedowierzaniem. „Siedem za jednym uderzeniem”, krzyknął radośnie mały krawiec. „Od dziś tak będziemy cię nazywać”, powiedział król. Władca zgodnie z obietnicą oddał małemu krawcowi swoją córkę i pół królestwa, a potem zaprosił wszystkich poddanych na huczny ślub i wesele. Były to Baśnie braci Grimm. Mały krawiec. Czytała Agnieszka Kowalczyk.